Putin przemówił do dowództwa. Padła deklaracja dotycząca działań armii. Na Kremlu odbyło się spotkanie rosyjskiego przywództwa wojskowego, podczas którego pojawiły się deklaracje o rzekomym wycofywaniu się wojsk ukraińskich i ofensywie armii rosyjskiej. Putin zwołał naradę na Kremlu. Tematem wojna w Ukrainie. Na Kremlu doszło do spotkania poświęconego sytuacji na froncie wojny w Ukrainie. Jak informowały rosyjskie media państwowe, naradzie przewodniczył Władimir Putin, który rozmawiał z wojskowymi i przedstawicielami dowództwa armii. Według oficjalnych komunikatów rozmowy dotyczyły przebiegu działań zbrojnych oraz sytuacji wzdłuż linii kontaktowej między wojskami rosyjskimi a ukraińskimi. Relacje ze spotkania przekazały m.in. państwowe agencje informacyjne, w tym RIA Nowosti. W komunikatach podkreślano, że narada odnosiła się do tzw. specjalnej operacji wojskowej, określenia konsekwentnie używanego przez Kreml w odniesieniu do pełnoskalowej wojny w Ukrainie. Z opublikowanych fragmentów wypowiedzi wynika, że Putin zaproponował omówienie bieżących wydarzeń na froncie oraz wysłuchanie raportów dowódców odpowiedzialnych za prowadzenie działań bojowych. Rosyjskie media cytowały również stwierdzenia sugerujące, że według Kremla wojska ukraińskie mają wycofywać się z zajmowanych pozycji na wielu odcinkach frontu. Takie tezy wpisują się w dotychczasową narrację rosyjskich władz, które regularnie przedstawiają sytuację wojenną w sposób korzystny dla Moskwy, pomijając informacje o stratach własnych i trudnościach operacyjnych. Deklaracje Kremla o wycofywaniu się wojsk ukraińskich. Jednym z kluczowych elementów przekazu po spotkaniu były deklaracje dotyczące rzekomych sukcesów armii rosyjskiej. W relacjach medialnych pojawiły się cytaty sugerujące, że jednostki sił zbrojnych Ukrainy mają wycofywać się wszędzie, co według Kremla miałoby świadczyć o skuteczności rosyjskich działań ofensywnych.
Tego rodzaju sformułowania są charakterystyczne dla oficjalnych komunikatów rosyjskich władz, które od początku wojny starają się budować obraz stałych postępów armii. W wypowiedziach Putina pojawiły się również odniesienia do Donbasu oraz narracja o wyzwalaniu zajętych terenów. Rosyjski przywódca podkreślał rolę żołnierzy i oficerów, wskazując na ich odwagę, determinację i gotowość do poświęceń. Jednocześnie w przekazach państwowych mediów zabrakło informacji o ewentualnych niepowodzeniach czy stratach ponoszonych przez armię rosyjską. Niezależni analitycy i strona ukraińska wielokrotnie zwracali uwagę, że sytuacja na froncie jest znacznie bardziej złożona, a walki mają często charakter pozycyjny, bez jednoznacznych przełomów. Głos dowództwa. Gierasimow mówi o ofensywie na froncie. Podczas narady głos zabrał także szef rosyjskiego sztabu generalnego Walerij Gierasimow. Według relacji rosyjskich mediów generał zapewnił, że armia rosyjska prowadzi działania ofensywne na niemal całej długości frontu i realizuje kolejne zadania operacyjne. Gierasimow miał przekonywać, że inicjatywa pozostaje po stronie wojsk rosyjskich, a sytuacja operacyjna jest pod kontrolą dowództwa. Tego typu zapewnienia są regularnie powtarzane w oficjalnych raportach kierowanych do Kremla oraz opinii publicznej w Rosji. Przekaz ten ma podkreślać sprawność dowodzenia i skuteczność działań militarnych. Jednocześnie brak niezależnego potwierdzenia tych informacji sprawia, że deklaracje rosyjskiego dowództwa są traktowane przez wielu obserwatorów jako element wojennej propagandy. Spotkanie na Kremlu pokazuje jednak, że wojna w Ukrainie pozostaje kluczowym tematem dla rosyjskiego przywództwa, a komunikaty kierowane do społeczeństwa są ściśle kontrolowane i podporządkowane narracji.